Powiedz mi, czy powiem ci o jednej obawie, jaką mam na temat TikToka.
Mhm.
Ja bym poprosił ciebie, żebyś mi wytłumaczył, w jaki sposób ty na przykład czerpiesz informacje, jak to zrobić rzetelnie, obiektywnie. Dajmy na to, słyszałem jakiś czas temu w telewizji w stacji X następujący komunikat. Czy po, jest podana wypowiedź jakiejś tam posłanki w Europarlamencie, która mówi coś tam, że mów, po polsku przetłumacząc, Putin, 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 oni mówią tylko o Putinie. Okej, to jest cała wypowiedź jej, cały kontekst. I potem mamy komentarz, który nam mówi, kim jest ta osoba. Że to jest proputinowska, jakaś tam prorosyjska pani, która jest jednocześnie antyszczepionkowcem. Ja tak się zastanawiam, po pierwsze, na podstawie jej wypowiedzi nic nie możemy wnioskować, a po drugie, jaki ma związek to, że jest prorosyjska z tym, że jest antyszczepionkowa? Bez oceniania jednego i drugiego, chodzi mi po prostu o to, że to jest czysty przykład tego, jak zniesławić jakąś osobę w bardzo prosty sposób.
Mhm.
I teraz jakby ta moja właśnie obawa. To jest spowodowane tym, że mamy krótką formę wypowiedzi w telewizji. Jak najwięcej przekazać, jak najwięcej opinii o czymś przekazać w jak najkrótszym czasie. I teraz właśnie moje pytanie, w jaki sposób używać TikToka, który, tak mi się wydaje przynajmniej, też promuje krótką formę wypowiedzi? Jak go używać i jak nie znaleźć się w takim bagnie tego typu jak w telewizji opinii?
Prosta analogia. Podczas pisania jakiejkolwiek pracy, mm, na przykład jestem w trakcie teraz pisania pracy magisterskiej, więc będę się powoływać na pracę magisterską. Podczas czytania mm, pewnych treści ja sprawdzam, weryfikuję źródło informacji. Jeśli źródło informacji jest rzetelne, no to mogę się powoływać na tą wiadomość. W momencie, w którym źródło informacji nie jest rzetelne, czyli tak na dobrą sprawę tą informację może wykreować każda osoba, no to jak mogę się powoływać na coś, co nie zostało zweryfikowane?
Mm.
Faktycznie jest tak na TikToku, że każdy może być twórcą i każdy może stworzyć materiał, jaki będzie mu się podobał, podobał. I to też jest zaleta tej aplikacji, bo to pozwala na no, niesamowicie dużą kreatywność, jak przebić kolejną osobę, jak coś ugryźć inaczej. Dla mnie to jest mega inspirujące, bo często ja bym na coś takiego nie wpadł. Ale też no, możemy wpaść w pułapkę, w której będziemy odbiorcami treści, która nie jest zweryfikowana i która została stworzona, żeby po coś. Po to, żeby to klikać, po to, żeby mieć jak najszybszy mm, grono odbiorców, po to, żeby to było po prostu takie, wiesz, rzucające się w oczy. Mm. Ja bym rekomendował po prostu każdą informację, którą się usłyszy na TikToku, jednak weryfikować z jakimś y, rzetelnym źródłem informacji.